Jak wspominacie ten odcinek rodzinny?
Madziu, jak wspominasz?
Proszę, Michał.
Ja wspominam, nie wspominam, wspominam bardzo. Gdzie mówię, do pana mówię. Wspominam bardzo ciepło, bo w końcu po raz pierwszy od nie pamiętam kiedy spędziłem czas ze swoją siostrą. Przez cały tydzień mogłem ją gościć u siebie i poznałem brata, co też, to, co też jest niecodziennym wydarzeniem. Po trzydziestu pięciu latach pierwszy raz spotkałem brata po programie.
Szok. A czy możesz w takim razie powiedzieć tą sytuację? No, sam o, o tym wspomniałeś, ale jak to się stało, że nie widziałeś brata i że raptem go zobaczyłeś?
Wiedziałem od zawsze, że mam dwóch braci, natomiast oni nie wiedzieli o mnie. I moja siostra razem z panią Ewą Kraśko zorganizowały spotkanie niespodziankę dla mnie. W takich okolicznościach bardzo spektakularnych, niezwykłych, ekstremalnych, podczas Tańca z Gwiazdami.
Czy to był brat, rozumiem, z, z, z tego samego taty, mamy? Gdybyś mógł tutaj właśnie wyjaśnić, bo brat bratem może być cioteczny, może tak. być...
Nie, nie, jak najbardziej rodzony brat, rodzony brat mojego taty. Mój tata ma rozległą rodzinę i byłem w ukryciu przez wszystkie lata. Nie mogłem mówić o tym otwarcie, kto jest moim tatą, więc cieszę się, że mogłem, mogłem, mogę wyjść z cienia. Jest to dla mnie bardzo uwalniające doświadczenie.
Dlaczego nie mogłeś mówić o tacie?
Dlatego, że mój tata miał swoją rodzinę i nie chciał, żeby, żeby jego najbliższa żona wiedziała o tym, że jest taki Michał, jak ja gdzieś.
I co sobie pomyślałeś na tym spotkaniu właśnie za, zaaranżowanym? Bo na pewno to było też trudne dla ciebie.
Bardzo trudne, bo szalenie mi tego brakowało przez całe życie. Zawsze chciałem poznać moich braci, zawsze chciałem być częścią rodziny, chciałem być uznany przez tatę, chciałem być równorzędnym dzieckiem. Byłem zawsze tym ostatnim. Widziałem tatę raz na rok, oczywiście dbał o mnie, ale nie poświęcał mi czasu tak jak swoim dzieciom z małżeństwa. I kiedy zobaczyłem swojego brata, zobaczyłem swojego tatę, odbicie swojego taty, zobaczyłem siebie, zobaczyłem, że zachowujemy się podobnie, że mamy podobne gesty, podobnie się uśmiechamy, podobnie mówimy. Jest to doświadczenie niezwykłe. Trudno je opisać.
To w takim razie zapytam ciebie, czy wy mieliście okazję rozmawiać i co ci twój partner powiedział o tym spotkaniu, no bo to było przez Taniec z Gwiazdami tak naprawdę, tak?
Rozmawialiśmy na te tematy. Wiem, że dla Michała to było bardzo trudne. Starałam się też być dla nich wsparciem, bo razem z Eweliną najpierw o tym tygodniu powiem, że, że było to piękne wyzwanie. Nie było to wiadomo proste, no bo Ewelina nie miała kontaktu z, ze sceną, z wystąpieniami, ale naprawdę przepięknie im poszło, więc było to bardzo emocjonujące i razem też o tym rozmawiali. Ja widziałam przez ten tydzień Jak ich relacja się nawet odbudowuje, w sensie nie miała jak się zepsuć, ale gdzieś tam oni się poznawali nawet na tej sali jeszcze bardziej. Wiadomo, teraz Michał ma rodzinę, Ewelina ma rodzinę, więc nie ma czasu na to, a tutaj spędzaliśmy godziny na sali, nie tylko tańcząc, ale też rozmawiając. Ewelina też mnóstwo rzeczy opowiadała. No, przepiękne to było, przepięknie było na to patrzeć. Jeśli chodzi o bracie, ja domyślałam się, że dla Michała to była bardzo ekstremalnie trudna sytuacja, ale wiem, jak się cieszył na to i wiem, jak tego pragnął i jak bardzo mu brakowało, bo też rozmawiamy oprócz tańca, mamy fajną relację, więc wiem, jak mu brakowało tego i nie dziwię się, sama mam brata i, i to jest piękne mieć rodzeństwo i tak jak widziałam u was, wspierać się tak jak z Eweliną.
Ty masz też swoje dzieci teraz. Czy ta sytuacja zmieniła coś w twoim myśleniu, podejściu do pewnych rzeczy, to, że poznałeś brata?
W stosunku do swoich dzieci kieruję się tym, że są dla mnie, usłyszałem kiedyś takie zdanie, że są imperatywem kategorycznym. To znaczy, że cokolwiek by się nie działo, moje dzieci mają mieć, jest moim obowiązkiem, żeby miały beztroskie dzieciństwo. Że chcę im dać coś, czego nie zastąpią pieniądze, czyli uwagę, czas, który jest najcenniejszą walutą, to, że z tymi dziećmi po prostu jestem. Coś tak prostego, czego ja nigdy nie miałem.
Tutaj rozmawiamy trochę o przeszłości twojej, ale też niektórzy fani wypominają tobie, że trenowałeś kiedyś będąc w szkole baletowej. Czy możesz opowiedzieć tą historię, dlaczego w tą stronę zawodowo nie poszedłeś i na ile to ci pomaga teraz właśnie w tańcu, bo oceny macie dość wysokie.
To, co, to, co zawdzięczam rodzicom, to nie była właśnie opieka emocjonalna, to, że oni są ze mną, ale bardzo zadbali o to, o moje wszechstronne wychowanie. O to, żebym poszedł na taniec ludowy, na taniec, na, na balet, na, malowa-, na malunek, na lekcję gry na fortepianie. Krótko mówiąc, robiłem wszystko, co, co, jakie, co, co, co mogłem robić w lokalnym ośrodku Domu Kultury. Ym. Proszę przypomnieć pytanie. O co pan pytał? Czy ten balet? Czy ten balet?
Czy balet?
Pytałem o ten balet, na, na ile to pomaga teraz w tych występach.
Y, y, więc, mm, więc ten balet jest, bo jest w moim ciele i chcę być przestać przez niego postrzegany, bo balet mnie przeczołgał, wymęczył, ja nie chcę już tego dłużej robić, bo jest w moim ciele, zmagam się z tym, cieszę się niezwykle, że mamy czaczę do zatańczenia, coś, co w końcu mogę pokazać, jaki, jaki ja jestem, jaki jest mój temperament, bo ja nie jestem tym, co widzą widzowie, tego, tą figurkę grzecznego chłopca, tą taką etykietkę dobrze wychowanego, prawda, takiego posągowego chłopca. Mój temperament jest zgoła inny i cieszę się, że w końcu mamy szansę, że w czaczy pokażemy Coś, co, ja, co jest mi, krótko mówiąc, bliższe.
Może ja się wypowiem o tym, czy pomaga, czy przeszkadza. Oczywiście, że pewne rzeczy nie, pewne rzeczy wykorzystujemy.
Przeszkadza, oj mało.
Oczywiście, tak. Szczególnie na przykład początek pasodoble, było to y, piękne, że Michał mógł wykorzystać, ale już później, czy to nawet teraz w czaczy, wiele, wiele, wiele rzeczy. Ja cały czas powtarzam, nie baletowo, nie baletowo, nie baletowo, bo Michał to po prostu w ciele ma, a czacza nie jest, nie ma związku z baletem. Jedyne, co pomoże, to ładne stopy, które prowadzi się po parkiecie. I tak trzeba w sposób czaczowy je poprowadzić, a nie w sposób baletowy. Nie prostuje się od razu kolana. Jest wiele rzeczy, które musimy zupełnie przetransformować, a to jest czasem trudniejsze niż yy, nauczyć od początku. Ja nie mówię, że jest źle, bo Michał słyszy rytm, jakby super. Ale czasem też zdarza się, nie? Dzisiaj polecieć bez rytmu.
Nie, że się, że się gubię. Moja fizjonomia jest wysoka, jestem sztywny, usztywniony.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Przez, też przez ten balet ja mam zniszczony kręgosłup i wszystkie ruchy teraz bioder, które są mi tutaj niezbędne, sprawiają mi ból.
Niezbędne.
I ja się cieszę, że ja to roz, rozbijam, jakoś czuję, że wchodzę w inną strefę, która jest dla mnie niewygodna, ale zarazem bardzo mnie cieszy.
Jeszcze było pytanie, dlaczego nie poszedłeś w tą stronę baletu?
Dlaczego nie poszedłem w stronę baletu? Bo krótko mówiąc się w tym nie sprawdziłem. Podniosłem porażkę, próbowałem, nie jestem do tego stworzony. I to, że w odpowiednim momencie odnalazłem aktorstwo, postrzegam jako uratowanie sobie życia. Że nadal mogę być na scenie, bo to było zawsze moim wielkim pragnieniem i celem, pewien rodzaj pod, potrzebę nasycenia się życiem. I ten balet, kiedy wiedziałem, że balet nie jest już dłużej, nie da mi tego, czego szukam, cieszę się, że w odpowiednim momencie po prostu odpowiednia osoba powiedziała: hej Michał, może chciałbyś zostać aktorem.
I jak to przyszło? Jak, no bo porzucenie baletu, przejście do aktorstwa, jak to wyglądało? Jaka to była osoba? Kto ci powiedział właśnie, żebyś poszedł w inną stronę?
Zobaczyłeś aktorkę.
Ach, zobaczyłem aktorkę. Ehm, otóż, otóż pamiętam, bo byłem na sali, ja pamiętam, że ćwiczyłem ten kręgosłup, który już wtedy strasznie mnie bolał. Ja wiedziałem, że to jest koniec, że ja już dalej nie mogę. I wtedy zobaczyłem panią dziekan szkoły filmowej, podszedłem do niej, powiedziałem: dzień dobry, nazywam się Michał, bardzo chciałbym zostać aktorem, czy może pani mi jakoś pomóc? I ona powiedziała: niech pan przyjdzie na przedstawienie dyplomowe studentów czwartego roku. I tego samego wieczoru poszedłem na przedstawienie i zobaczyłem sztukę Czajka Czechowa, gdzie jedna z aktorek grała w prześwitującej koszulce i to zrobiło na mnie takie wrażenie.
Że, że się zapisałeś.
Argumenty, jakie miała ta pani, że pomyślałem, Boże, chcę być tego częścią, częścią tych szalonych ludzi, tych, tych zwariowanych osób, które mają odwagę wyjść z tych takich utartych schematów baletowych, takiego myślenia, takiego, takiego sznytu wojskowo, takiego, jak to nazwać, takiej musztry.
Nawet, ale my nawet w tańcu postrzegamy balet, no bo są wiadomo różne dziedziny tańca. My nawet w tańcu postrzegamy balet jako bardzo trudną, taką, takie bardziej rzeźbienie, ćwiczenia. Tam sama rozgrzewka i ćwiczenia takie, żeby tylko wzmocnić ciało, trwają ile? Dwie, trzy godziny.
Mhm.
Tam tej emocjonalności jest mniej, nie uważasz?
Mhm.
W sensie, m, oczywiście można pokazać, ale jest to trudniejsze.
Tak, tak, tak.
Tam, tam jest wiele rzeczy technicznych, nie? Mam rację?
Mhm. Ciężko odnaleźć przyjemność tańcząc balet, dlatego że on z zasady swojej jest nienaturalny, on nie jest anatomicznie przystosowany, te wszystkie ruchy są po prostu niezgodne z tym, jak powinno poruszać się ludzkie ciało.
Mhm. Mhm.
I jest pewien wzorzec tego, jak te wszystkie figury mają wyglądać.
No plus ciało, tak? Jest, jest pewien taki schemat.
Ciało ma być, tak, musi być idealny, jest schemat tego, jak wygląda idealnie zbudowane ciało.
Mhm. Jest...
I pamiętam kiedyś, kończąc myśl, kiedyś jak zdawałem do, do szkoły filmowej i przygotowałem numer taneczny, ja pamiętam, że dziekan Wydziału Aktorskiego powiedział, bardzo ładnie wykonuje pan ruchy, ale nie ma w tym tańca.
Mhm.
I cieszę się, że tutaj ja wreszcie mogę, tak, próbujemy tańczyć po prostu.
Próbujemy, próbujemy, bo to też nie jest takie proste. Nawet jak dostaliśmy taniec bachata, było to świetne doświadczenie, super, ale jednak ja jestem w ogóle dumna, jak się w tym odnalazłeś, bo to jest no totalnie dwa różne światy. Balet i bachata, no totalnie inne, ugięte kolana, bioderka, tam w balecie bardziej prosta sylwetka i tak dalej. Jest wiele różnic, a naprawdę świetnie się odnalazłeś. Wydaje mi się, że z odcinka na odcinek, z tych tańców na taniec jest coraz lepiej. Teraz dostaliśmy walca, no było to bardzo emocjonujące, ale, ale zdecydowanie jest lepiej.
Ale nadal poważne i tak, i w tym, co, co znamy.
Tak, a teraz jest czacza, więc będzie luz blues i, i tak, mam nadzieję.
Tak.
Już ćwiczymy nawet tu na sali z uśmiechem i z taką radością. Staramy się już od dzisiaj nie, nie ćwiczyć tylko techniki, kroków, tylko od razu, dobra Michał, uśmiech, lecimy, energia.